Czy masz więcej wspomnień, czy masz więcej marzeń? Czy bardziej jak myślisz o swoim życiu, czujesz, że ono się zwija, czy czujesz, że ono się rozwija? To są ważne rzeczy, ponieważ prawda jest taka, że w momencie, kiedy przestajemy się rozwijać, kiedy przestajemy mieć jakieś marzenia dotyczące przyszłości, to wtedy nasze życie staje się ponurą stagnacją. A to nie jest życie, to nie jest ten rodzaj życia, który Jezus nam przyniósł. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ przyglądamy się teraz, jak Izraelici wyszli z ziemi egipskiej, z domu niewoli, jak mają wejść i zdobyć ziemię Kanaan i tam jest takie 7 plemion, które zamieszkuje i te 7 plemion symbolizuje 7 problemów. Dzisiaj problem już przedostatni, problem Peryzytów. Peryzyci byli jednym z plemion i to słowo oznacza lud ziemi, ale w takim znaczeniu taki przyziemny, nawet nie materialistyczny, tylko taki mający tendencję do wąskiego myślenia i życiowej stagnacji bez pragnienia rozwoju. Nie myślą o rzeczach wielkich. Nie potrafią przekroczyć utartych schematów. Dla mnie przykładem człowieka, który się nie poddał, był Bosworth. To był taki chrześcijanin, który <clears throat> żył na przełomie XIX i XX wieku i był jednym z pierwszych ludzi takich, których Bóg wzbudził, żeby przypomnieć o służbie uzdrowienia. Jego książka Chrystus Uzdrowiciel do dzisiaj jest wydana w milionach egzemplarzy przez już prawie 100 lat, ponad 100 lat chyba nawet. Naprawdę polecam, co jakiś czas do niej wracam. Nie tylko ją czytam, ale rozważam, modlę się tymi słowami. Naprawdę wspaniała książka. I on właśnie, Bosworth, kiedy doszedł do 60, a w jego służbie było naprawdę, w czasach, kiedy pisano listy, on do lat 60. miał 155 tysięcy listów, które napisali ludzie o swoim uzdrowieniu, kiedy on się za nich modlił w czasie spotkań, które organizował, takich uzdrowieńczych. I on mając 60 lat wybuchła druga wojna światowa, już nie mógł tak podróżować po kraju, też nie było takiego zapotrzebowania, ludzie byli skupieni na czymś innym. I on, kończyła się druga wojna światowa, on miał około ten wiek emerytalny i wszyscy mówili, odpocznij sobie, intensywnie pracowałeś. A on mówi, ale to jest bez sensu, ja nie chcę takiego życia. Ja nie chcę takiego życia, to niech mnie Jezus zabierze, co ja mam robić? Moje dzieci są dorosłe, moje wnuki już są na studiach, no co ja mam robić? Ale modlił się, Boże, jeżeli chcesz, to mnie użyj. I wtedy po drugiej wojnie światowej wybuchło takie przebudzenie uzdrowieńcze w Stanach Zjednoczonych w latach 50. i ci pastorzy przyjeżdżali do niego, on był taki dla nich mentorem. A później doszedł do 80 roku życia, to przebudzenie już się zakończyło.
I wtedy jakaś organizacja misyjna powiedziała, wysyłamy taką ekipę ewangelizacyjną, żeby głosiła i modliła się o uzdrowienie w Afryce. I on tam pojechał i jak do tej pory miał 155 tysięcy listów, to przez 10 lat posługi w Afryce 255 tysięcy listów przyszło z Afryki ze świadectwami uzdrowień. On tam był przez kilka lat, po czym podróżował trochę po świecie w wieku 80 paru lat. W wieku 86 lat wrócił do domu i powiedział, słuchajcie, to są już moje ostatnie chwile. Zebrał rodzinę, żegnał się z nimi, rozmawiał. To trwało kilka tygodni i któregoś dnia zebrał wszystkich, mówi, pomódlmy się wspólnie. Pośpiewali hymny, poczytali Biblię, on mówi, odchodzę. I odszedł. W pełni zdrowy. I to nie był człowiek, którego życiu była stagnacja. I kiedy patrzymy na te wszystkie 7 przeciwności do tego, żeby żyć pełnią życia, które Bóg nam daje, to widzimy, że od poprzedniego nagrania, kiedy mówiliśmy o stanie beznadziei, o problemie Jebuzejczyków, to widzimy, że to, co dzisiaj mówimy i to, co jutro jako ostatni z problemów, to są problemy, które dotykają przede wszystkim ludzi wierzących. Można być człowiekiem wierzącym i znam takich ludzi wierzących, którzy mówią, że no wspaniale było kiedyś, w latach 80., 90., kiedy takie przebudzenie było w Polsce. Wspaniale jest to wspominać. Często sięgam do tych wspomnień, oni budują moją wiarę, wspominam w audycjach, ale także teraz jest co robić. Naprawdę, jakby nie chcę tu opowiadać, co ja robię, ale oprócz tego, że pracuję zawodowo, że mam rodzinę, to jestem też zaangażowany w kilka projektów chrześcijańskich. Jednym z nich jest właśnie ten kanał na YouTubie. Naprawdę Bóg ma zawsze coś dla ciebie. I to jest tylko pytanie, czy będziesz chciał iść, czy powiesz, Boże, pokaż mi, co masz dla mnie. Biblia często mówi, że kiedy szukamy Go całym sercem, to On sprawia, że Go znajdziemy. I oczywiście mówiłem, jak rozpoznawać Bożą wolę, wiele rzeczy, więc jakby teraz nie tyle chcę dawać Ci szczegółowe informacje, to znajdziesz szczególnie chyba druga moja playlista, jak wzrastać w relacji z Bogiem, tam o tym też trochę mówię. Natomiast teraz chcę Cię bardziej zainspirować. Podałem przykład Boswortha, posłużę się też takim swoim przykładem. Pamiętam moment, kiedy szukałem w swoim życiu 20 lat temu, w którą stronę mam pójść. Miałem dwie takie propozycje. Misji chrześcijańskiej, nie wiedziałem, w którą pójść i pamiętam, że poświęciłem na to prawie 2 miesiące z znajomymi, mieliśmy ten przywilej wyjechać przez kilka miesięcy, modlić się i szukać Bożej woli dla naszego życia. I jedna z pierwszych rzeczy, którą Bóg mi pokazał, to kiedy czytałem Ewangelię Jana, 6 rozdział, kiedy tłum <clears throat> słuchał cały dzień Jezusa, byli głodni i nie było... No i apostołowie mówią, rozpuść ich, niech pójdą, niech coś kupią, bo nie mamy co im dać jeść. I tam jest napisane, Że Jezus zapytał Filipa o to, jakie mają środki, jakie mają zasoby i mówił to, jest napisany komentarz Jana, mówił to wystawiając go na próbę, sam bowiem wiedział, co ma czynić. I wtedy mnie to poruszyło, że Bóg ma plan, miał plan na rozwiązanie tej sytuacji. Tak samo Bóg ma plan dla ciebie i dla mnie, żebyśmy się rozwijali, niezależnie ile masz lat, niezależnie co robisz. Tak, to często podaję ten przykład ojca Johna Maxwella, takiego znanego lidera chrześcijańskiego, którego ojciec całe życie był pastorem, kiedy przyszedł na emeryturę i już właśnie dzieci miały, wiadomo, już miały swoje życie, wnuki były na studiach i on mówi, idę do domu opieki społecznej, nie dlatego, że wy mnie wyrzucacie, tylko dlatego, że tam będę miał ludzi, dla których będę mógł być pastorem, coś, co uwielbiam całe życie. Mówiłem o kobiecie, Chuck Colson pisze w swojej książce, ale jak mam kochać Boga, która będąc w domu opieki społecznej, i to nie ten sam dom, <laughs> która pisała listy do więźniów i to ich pocieszało, dzięki temu oni też poznawali Boga. Niezależnie ile masz lat, niezależnie w jakiej jesteś sytuacji, niezależnie od wszystkiego innego, jeżeli powiesz szczerze Bogu i będziesz wołał, że Ty chcesz Mu służyć, że Ty chcesz poświęcić Jemu swój czas i swoją energię, Bóg przyjdzie i Bóg odpowie. I Bóg naprawdę to robi. Mam znajomych, którzy opowiadali właśnie, byli kiedyś bardzo gorliwi jako chrześcijanie, później pojawiły się dzieci, więc jakby skupili się na pracy, na rodzinie. W niedzielę zawsze byli w swoim kościele na nabożeństwie. Natomiast, no i modlili się codziennie, tak, ale nie byli jakoś zaangażowani i kiedy, mimo że dzieci, mieli dwójkę dzieci w tamtym momencie, dzieci już dorastały, dalej wymagały wiele opieki, a oni mówili tak kiedyś, powiedzieli sobie, wspominali te czasy, kiedy służyli i powiedzieli, Boże, może masz dla nas jakąś propozycję. I dzień czy dwa później i koleżanka z pracy mówi, słuchaj, mamy taką, spotykamy się jako małżeństwa raz w miesiącu, mamy też dzieci w takim wieku jak wy, może chcielibyście się z nami spotykać. Bóg odpowiedział. Co jest straszne w tej historii, oni wtedy tego nie podjęli i bardzo, bardzo tego <laughs> wtedy później żałowali. Natomiast no Bóg miał później dla nich jakąś inną alternatywę, natomiast w tym momencie nie skorzystali z tego. Właśnie kiedy się nie zastanawiam, dlaczego Boże musimy Cię szukać z całego serca, to pewnie dlatego, że Bóg ma naprawdę rozwiązanie, ale jeżeli my nie szukamy Go z całego serca, to kiedy to rozwiązanie przyjdzie, często nie będziemy chcieli w nie wejść. Ojcze, my dziękujemy Ci, że niezależnie w jakiej sytuacji jesteśmy, ile mamy lat, jakie mamy doświadczenie, Ty zawsze masz dla nas więcej i zawsze masz dla nas coś, co chcesz, żebyśmy się w czym chcesz, żebyśmy się rozwijali, służyli innym, zbliżali się do Ciebie i wykorzystywali swój potencjał. Dziękujemy Ci za to, Ojcze i Synu, i Duchu Święty. Amen.